Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej historii. W przededniu Wszystkich Świętych chciałem zaprosić Państwa na spacer po najciekawszych nekropoliach powiatu legionowskiego. Naszą wycieczkę zacznijmy od najstarszego cmentarza w Chotomowie. Jednym z ciekawszych obiektów na cmentarzu w Chotomowie jest położona przy głównej alei mogiła inżyniera Eustachego Chromańskiego, zmarłego w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Sam nagrobek wykonany z polerowanego granitu oraz z pochodzącego z szydłowieckich kamieniołomów piaskowca został wykonany przez renomowaną warszawską firmę braci Bartmańskich. Niestety stan tego zabytku z roku na rok jest coraz gorszy. Od wielu lat brakuje na nim czołowej płyty. Przy głównej alei znajduje się również niezwykle ciekawy grobowiec rodziny Kisielewskich, pochodzący z początku dwudziestego wieku. Niestety również tutaj brakuje ozdobnych metalowych prętów, które pierwotnie zdobiły tą mogiłę. Przyglądając się bliżej temu granitowemu pomnikowi, możemy zauważyć ślady walk z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Pamiętajmy, iż wówczas cmentarz chotomowski znalazł się dokładnie na linii frontu pomiędzy wojskami sowieckimi i niemieckimi. Zresztą te ślady po kulach widoczne są zarówno i na tablicach inskrypcyjnych, jak i też bezpośrednio na samym krzyżu.
Jednym z najciekawszych nagrobków jest mogiła powstańca styczniowego Wincentego Rabczyńskiego, zmarłego w tysiąc dziewięćset trzecim roku w Jabłonnie. Wyróżnia ją piękny, kuty, żeliwny krzyż oraz dość nietypowa inskrypcja. Sam Rabczyński zmarł jeszcze w czasach zaboru rosyjskiego, kiedy wprost nie można było napisać o tym, iż był uczestnikiem powstania. Stąd też zapisano, iż był uczestnikiem wypadków roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. Cmentarz w Chotomowie, podobnie jak i pozostałe nekropolie na terenie powiatu legionowskiego, zdominowany jest przez współczesne nagrobki wykonane z lastrika i sztucznego kamienia. Niemniej jednak, spacerując pomiędzy nimi, możemy natknąć się na godne uwagi zabytki. Jednym z nich jest grób dziesięcioletniego Władysława Wójcickiego. Właśnie taka nietypowa forma ściętego drzewa była bardzo chętnie wykorzystywana w nagrobkach, w pomnikach, które stawiano ludziom, którzy zmarli przedwcześnie. A święto ścięte mniej więcej na wysokości dziesięcioletniego chłopca drzewo miało symbolizować przerwane przedwcześnie życie. Najstarszym zachowanym pochówkiem w Chotomowie jest nagrobek Antoniego Osińskiego, młynarza z Olszewnicy, zmarłego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Sam nagrobek posiada bardzo ciekawą formę rzymskiego cipusa, a widoczne na nim zdobienia, między innymi wiatrak, dokładnie pokazują nam, kim był pochowany tutaj człowiek. Na chotomowskim cmentarzu zachowały się również mogiły rosyjskich oficerów i urzędników z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Najciekawszą z nich jest nagrobek starszego lekarza czwartego Batalionu Kolejowego z Jabłonny Piotra Preferańskiego. Jest on o tyle ciekawy, iż został wykonany w stylu neogotyckim, co jest dość nietypowe dla Rosjan, którzy zazwyczaj w tamtych czasach preferowali nagrobki w stylu bizantyjskim. Miejscem, które obowiązkowo należy odwiedzić na cmentarzu w Jabłonnie, jest zbiorowa mogiła trzydziestu dziewięciu żołnierzy Wojska Polskiego poległych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w walkach pod Jabłonną. W większości spoczywają w niej żołnierze dwudziestego pierwszego Pułku Piechoty imienia Dzieci Warszawy.
W późniejszym okresie na mogile zamontowano również tablice pamiątkowe upamiętniające oficerów z garnizonu w Legionowie zamordowanych w Katyniu oraz tablicę upamiętniającą żołnierzy pierwszego rejonu siódmego Obwodu Armii Krajowej Obroża z Jabłonny. Na mogile znajdują się również urny zawierające ziemię z cmentarza w Katyniu oraz ziemię z pola bitwy pod Monte Cassino. Nieco na uboczu przy tylnym ogrodzeniu cmentarza w Jabłonnie znajduje się zapomniana dziś mogiła ponad czterystu sowieckich jeńców wojennych zamordowanych przez Niemców w obozie przejściowym w Bukowie. Kolejnym niezwykle ważnym, ale rzadko odwiedzanym miejscem pamięci narodowej na cmentarzu w Jabłonnie jest zbiorowa mogiła dwunastu Polaków, więźniów Pawiaka zamordowanych w lasach w pobliżu Jabłonny w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Ich szczątki udało się ekshumować dopiero po wojnie i przenieść właśnie tutaj, do tej zbiorowej mogiły. Jednym z najciekawszych, choć najrzadziej odwiedzanych miejsc na cmentarzu w Legionowie jest mogiła rodziny Skonieckich, legionowskich komunistów, żołnierzy Armii Ludowej, którzy w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku polegli w walce z Niemcami. Mogiła, a w zasadzie takie miniaturowe założenie memoratywne, została wybudowana w stylu socrealistycznym. Mamy tutaj widoczne bezpośrednie odwołania do starożytności. Klasyczny obelisk, egipską mastabę. Całość zwieńczona była nawet takim niewielkim placykiem, na którym mogły się odbywać uroczystości państwowe. Spacerując główną aleją legionowskiego cmentarza, obowiązkowo powinniśmy się zatrzymać przy symbolicznej mogile żołnierzy Armii Krajowej z Legionowa zmarłych w sowieckim łagrze w Borowiczach. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, już po zajęciu Legionowa przez Armię Czerwoną, rozpoczęło się polowanie na członków podziemia niepodległościowego przez sowiecki kontrwywiad wojskowy Smiersz. Z terenu Legionowa i najbliższych okolic aresztowano łącznie czterdziestu sześciu żołnierzy Armii Krajowej, których bez żadnego wyroku zesłano do położonego pomiędzy Moskwą a Petersburgiem łagru w Borowiczach. W przeciągu ponad dwóch lat katorżniczej pracy w nieludzkich warunkach zmarło czterech żołnierzy Armii Krajowej z Legionowa.
Kazimierz Gawliński, pseudonim Kazik, Ryszard Górecki, pseudonim Ryś, Ryszard Moniewski, pseudonim Bortnowski oraz Edward Witecki, pseudonim Waligórski. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozpoczęło się zwalnianie ocalałych. Większość z nich dotarła do Polski. Wśród zwolnionych był również pułkownik Edward Dietrich, który w latach dziewięćdziesiątych doprowadził do powstania tej mogiły i upamiętnienia swoich zmarłych w sowieckich łagrach kolegów. Warto pamiętać również o tym, iż tutaj w urnie będącej integralną częścią tej mogiły znajduje się ziemia z cmentarza w Borowiczach. W ten właśnie symboliczny sposób legionowscy żołnierze mogli powrócić do swojego rodzinnego miasta. Głównym miejscem pamięci narodowej na legionowskim cmentarzu jest oczywiście kwatera wojenna. Spoczywają na niej żołnierze Wojska Polskiego polegli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Znajdują się tu również mogiły żołnierzy Armii Krajowej poległych zarówno w czasie trwania okupacji, jak i również w trakcie Powstania Warszawskiego. Centralnym obiektem na kwaterze wojennej jest widoczny za mną obelisk, postawiony w latach pięćdziesiątych na zbiorowej mogile ofiar ekshumowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku z Lasu Legionowskiego. Spoczywają tutaj zarówno mieszkańcy Legionowa, jak i również nieznani z imienia i nazwiska więźniowie Pawiaka, których wywożono na miejsca masowych egzekucji na Bukowcu. W obrębie kwatery wojennej znajdują się również mogiły harcerzy Szarych Szeregów Zbigniewa Zakrzewskiego, Zenona Kałamai i Sławka Klejmenta, poległych drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w walce z niemieckimi czołgami przy szosie warszawskiej. Jednym z najciekawszych obiektów cmentarnych na terenie powiatu legionowskiego jest kaplica rodowa Kamieńskich, którzy od tysiąc osiemset szesnastego roku byli właścicielami Wieliszewa. Kaplica została wzniesiona w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku po śmierci głowy rodu Tomasza Kamieńskiego. Wybudowano ją w stylu klasycystycznym. W późniejszych dziesięcioleciach chowano w niej kolejnych członków rodziny Kamieńskich oraz osoby z nimi spokrewnione.
Sam obiekt ucierpiał podczas walk frontowych w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W okresie powojennym kaplica została odbudowana w bardzo uproszczonej formie. Dzisiejszy wygląd zawdzięczamy serii remontów, które rozpoczęły się w roku dwa tysiące dwunastym. To właśnie dzięki prowadzonym przez wiele lat pracom konserwatorskim udało się odtworzyć jej pierwotny wygląd. Jednym z najważniejszych miejsc jest cmentarz wojenny w Wieliszewie. Spoczywa na nim ponad trzystu żołnierzy Wojska Polskiego poległych w walkach o Wieliszew, Dębę i Komornicę. Zdecydowaną większość spośród nich stanowią żołnierze dwudziestego szóstego Pułku Piechoty z Lwowa. Warto wspomnieć o tym, iż cmentarz w obecnej lokalizacji powstał w latach okupacji. Miejscowy ksiądz proboszcz w tajemnicy przed władzami niemieckimi przez kilka lat dokonywał ekshumacji z pola bitwy, z tymczasowych mogił, z zasypanych okopów i przenosił szczątki żołnierzy właśnie w to miejsce, tak aby można było ich tutaj godnie pochować. Kończąc nasz spacer po nekropoliach, dotarliśmy do największego cmentarza wojennego na terenie całego powiatu legionowskiego. To właśnie tu, na Winnej Górze, położonej na tyłach jednostki wojskowej w Białobrzegach, znajduje się cmentarz jeńców wojennych, na którym spoczywa ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy zmarłych z głodu i zakatowanych w obozie jenieckim w Beniaminowie. Położony pomiędzy Beniaminowem a Białobrzegami Sztalag trzysta sześćdziesiąt sześć został założony przez Niemców jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Pierwsze transporty jeńców sowieckich, które trafiły na ten teren, zostały po prostu wyrzucone w dziewiczym lesie. Ich zadaniem było wybudowanie baraków dla siebie i dla kolejnych transportów przybywających niemalże każdego tygodnia. Fatalny stan higieniczny, głodowe porcje żywnościowe oraz niezwykle srogi nadzór ze strony niemieckich strażników sprawiły, iż śmiertelność w obozie była zatrważająca. Najgorsza pod tym względem była zima tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego na czterdziesty drugi, kiedy wśród sowieckich jeńców wybuchła epidemia tyfusu. Zmarło wówczas kilka tysięcy jeńców, praktycznie cały przybywający tutaj skład osobowy. Niemniej jednak kolejne transporty przybywały w regularnym tempie. Łącznie przez obóz w Beniaminowie przewinęło się prawie sto tysięcy sowieckich jeńców wojennych, spośród których trzydzieści tysięcy zmarło bądź zostało zakatowanych przez Niemców.
Zmarłych jeńców grzebano w masowych mogiłach po kilkaset osób w każdej. Zresztą do dziś dnia widoczne są tutaj te potężne obramowania. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku do obozu jenieckiego w Beniaminowie trafili żołnierze włoscy. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Włochy zmieniły sojusze, przechodząc na stronę aliantów. Żołnierze włoscy służący w tym czasie na froncie wschodnim i na terenie okupowanej Polski zostali przez Niemców internowani. Blisko trzy tysiące z nich trafiło do Beniaminowa. Pomimo tego, iż Włosi byli przez Niemców traktowani znacznie lepiej niż jeńcy sowieccy, kilkudziesięciu z nich zmarło na skutek chorób i wycieńczenia. Do dziś dnia na cmentarzu zachowały się trzy mogiły włoskich oficerów. Cmentarz na Winnej Górze w Białobrzegach nadal jest wykorzystywany. Ostatnim czasem pochowano tutaj szczątki kilkudziesięciu żołnierzy sowieckich ekshumowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w okolicach Kwietniówki. Ich szczątki odkryto podczas prac budowlanych przy remoncie i rozbudowie drogi numer sześćdziesiąt jeden. Szanowni Państwo, gdy pierwszego listopada będziemy odwiedzać groby swoich bliskich, zwróćmy uwagę również na nie tylko te ciekawe, ale szczególnie na te zapomniane pochówki. Mam nadzieję, iż miejsca, które dzisiaj udało nam się Państwu zaprezentować, zostaną przez Was odwiedzone, gdyż naprawdę warto.